Jak było z językiem polskim? Rozumiem, że studia miałeś po angielsku.
Po angielsku. Po angielsku było bardzo, bardzo trudno. Ja się przeprowadziłem do Krakowa i miałem przede wszystkim ambicje się uczyć polskiego. Ja na początku miałem mało lekcji raczej, ale często szedłem na kurs języka polskiego. Było to trudno. Jestem takim typem, ja muszę systematycznie się uczyć języka. No i <laughs> systematycznie się uczyłem, ale ja myślę, że naprawdę dopiero zacząłem mówić po polsku, kiedy się przeprowadziłem z powrotem do Niemiec. To był ten czas. Tak?
Ale zacząłeś mówić tam po polsku właśnie przez narzeczoną i dzisiaj żonę, czy...
Tak i nie. Wtedy poznałem ją, nie byliśmy parą, ona była nie jedyną osobą, do której miałem kontakt.
Mhm. Okej.
Ja spróbowałem tam mówić po polsku, ale po prostu mój polski był za słaby i wtedy mówiłem częściej po angielsku.
Mhm. Mhm.
Tak, mieszkałem akurat też z Niemką, z nią oczywiście wtedy mówiłem po niemiecku, ale poza tym przede wszystkim po angielsku.
Dlaczego nie po polsku? <laughs> Powinniście być wiesz, powinniście praktykować język polski.
Ona też się uczyła, ale nam było po prostu trudno, tak?
Mhm.